Izabela Klebańska, „Taniec łabędzi”. Wieczór, późne godziny, na nocy aksamit wszędzie. Po srebrnej tafli jeziora płyną dostojnie łabędzie. Pierwszy łabędź jest biały, z szyją jak gałąź jaśminu, zaledwie muska fale, piersią z gładkiego muślinu. A drugi jest czarny, jakby pióra mnużał w atramencie, a jego cień żałobny tonie w jeziora odmęcie. Dwa ptaki zaczarowane chylą ku sobie głowy i w drżącym blasku księżyca tańczą swój taniec godowy.